Witajcie serdecznie. Właśnie znajdujemy się w górach Sowich. Jest to pasmo górskie leżące w Sudetach, a ja jestem w drodze na najwyższy szczyt Gór Sowich, czyli na Wielką Sowę. Zostało mi około dwudziestu pięciu minut drogi. Bardzo ładna zima. Jest dużo śniegu napadało, a nie jest jakoś zbyt zimno, szczególnie jak się idzie pod górę. I chciałbym Wam przede wszystkim opowiedzieć o śnie moim ostatnim, w którym y, scaliłem się jakby ze swoim aspektem. W tym śnie jakby mieszkałem ze swoim znajomym. Ciężko tak jakby to opowiedzieć dokładnie. Tak jakby on był członkiem mojej rodziny, dużo młodszy. I tak jakbyśmy jakiś kolektyw tworzyli, taka atmosfera rodzinna ogólnie była. Na początku wiedziałem, że to sen, ale później yy, jak się obudziłem, byłem zły, że coś mi przerwało ten sen, bo tak się gwałtownie wybudziłem. I, i chciałem go automatycznie przedłużyć, co mi się udało. I co ciekawe, wtedy kiedy go przedłużyłem, to już straciłem świadomość tego, że to jest sen. I generalnie podczas tego pierwszego fragmentu, jak i drugiego, mm, wszystko wyglądało w ten sposób, że była taka kapitalna atmosfera, my robiliśmy różne rzeczy, yy, wszystko szło tak dynamicznie, ale był taki dziwny do opisania emocjonalny spokój, taka cisza, yy, taka jakby stabilizacja, ale też poczucie takiego wzrostu, tak, rozwoju. No tu ślisko jest, będę się chyba raczki złożyć. Mm, takiego wzajemnego uzupełniania się. Ten kontakt był taki intensywny. I co jest najlepsze, że z jednej strony się martwiłem, że ten sen się skończył. Bardziej go tak jakby odczułem emocjonalnie, bo znaczy to zakończenie, bo no tym razem nie wiedziałem, że to jest sen, więc tak trochę mnie podopadła depresja, ale tak jednocześnie jakbym czuł taki olbrzymi spokój. Takiego połączenia się, pojednania, tak jakby, nie wiem, no Sugier to mówi, że jakby to może to jest to sugierowskie połykanie aspektów, bo spokój był bardzo duży przez cały dzień. Także, także, dobra, będę kończył, bo tam ktoś chyba idzie i odezwę się na szczycie.